Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Dzisiaj e, wcielamy się w rolę detektywów do spraw ogrzewania.
Brzmi poważnie.
A i owszem, mamy dom, który marznie, to nasze miejsce zbrodni, i czterech głównych podejrzanych. Pompa ciepła, kocioł na pelet, kocioł na drewno i klasyczny zestaw.
Kocioł gazowy. Dokładnie.
A nasze akta sprawy są, wiesz, wyjątkowe. To są wewnętrzne notatki ze szkolenia dla profesjonalnych doradców.
Czyli zaglądamy za kulisy.
Tak. I nasza misja to zbadać dowody i ustalić, który z tych podejrzanych jest idealnym rozwiązaniem, a który, no, ma tylko dobre alibi.
A to spojrzenie za kulisy jest fascynujące, bo zamiast marketingowych haseł mamy tu, jak to ujęłaś, kryminalistykę techniczną.
<laughs> O, to dobre.
Czysta logika, diagnostyka i profilowanie. Chodzi o to, żeby podjąć świadomą decyzję, a nie iść za modą, która, no cóż, często okazuje się ślepym zaułkiem.
To zacznijmy od celebryty. Od tego, o którym wszyscy mówią. Pompa ciepła.
Numer jeden na liście.
Pierwszy podejrzany, który pojawia się na miejscu każdej budowy, ale już akta od razu pokazują, że ma jakby podwójną tożsamość. Pompa powietrzna i gruntowa.
Mhm.
Rozumiem, że jedna czerpie energię z powietrza, druga z ziemi. Ale tak w praktyce, jaka jest między nimi różnica?
Ogromna. Pompa powietrzna to, wiesz, taki typowy ekstrawertyk.
Ekstrawertyk.
Tak. Pobiera ciepło z otaczającego nas powietrza. Jej największe atuty przede wszystkim komfort i ekologia. Jest w pełni automatyczna, bezobsługowa, no i nie emituje spalin.
A montaż?
Relatywnie szybki i tani. Nie trzeba demolować całej działki. No i dochodzi jej słynny y, romans z fotowoltaiką.
Ach, ten słynny romans. Ogrzewanie niemal za darmo.
Tak, w cudzysłowie.
Chwila, bo to brzmi zbyt pięknie. Przecież zimą, kiedy najbardziej potrzebujemy ciepła, słońca jest jak na lekarstwo. Panele często leżą pod śniegiem. Czy to nie jest trochę taki marketingowy mit, który potem kończy się szokiem przy rachunku za prąd?
O, i to jest strzał w dziesiątkę. To jest sedno sprawy.
No właśnie.
To nie jest mit, ale jest to obwarowane bardzo, ale to bardzo konkretnymi warunkami. Po pierwsze, system musi być przewymiarowany i oparty o bilansowanie roczne.
Czyli produkujemy latem, żeby odebrać zimą.
Dokładnie. Ale po drugie, i tu jest haczyk. Gdy temperatura na zewnątrz spada, powiedzmy minus dziesięć stopni, wydajność takiej pompy powietrznej leci na łeb na szyję.
I co wtedy?
Wtedy musi się ratować wbudowaną grzałką elektryczną, a to jest po prostu zwykły drogi grzejnik.
Aha.
Grzewcza musi być niskotemperaturowa.
Czyli najlepiej podłogówka.
Najlepiej podłogówka.
Czyli tak w skrócie, pompa powietrzna to taki iPhone w świecie ogrzewania.
<laughs> Dobre porównanie.
Działa pięknie, jest intuicyjna, nowoczesna, ale jak złapie mróz, to bateria, czyli wydajność spada. I trzeba podłączyć powerbank, czyli tę grzałkę elektryczną.
Dokładnie tak.
Idealny profil użytkownika to właściciel nowego albo świeżo zmodernizowanego domu. Ktoś, kto ceni wygodę ponad wszystko i ma do tego warunki.
A w starym domu?
W starym, dziurawym domu z klasycznymi grzejnikami taka pompa zamieni się w maszynkę do generowania gigantycznych rachunków za prąd.
Okej, to ma sens. A co z tym drugim wcieleniem? Pompa gruntowa. Tu, jak rozumiem, wchodzimy pod ziemię po stabilność.
A tu jest cała magia. Zobacz, nieważne czy na zewnątrz jest plus trzydzieści czy minus dwadzieścia, kilka metrów pod ziemią temperatura jest praktycznie stała.
Jaka?
W okolicach ośmiu do dziesięciu stopni Celsjusza. To jest darmowa, niewyczerpalna bateria ciepła tuż pod naszymi stopami.
Brzmi nieźle.
Pompa gruntowa czerpie z niej energię z niemal niezmienną, bardzo wysoką wydajnością przez cały rok. To przekłada się na najniższe możliwe koszty eksploatacji.
A inne zalety?
Jest super cicha i praktycznie wieczna. Żywotność przekracza dwadzieścia pięć lat.
To brzmi jak absolutny ideał, ale zgaduję, że dostęp do tej magii słono kosztuje.
I to jest jej jedyna, ale za to potężna wada. Koszt inwestycji jest ogromny.
To znaczy?
Wymaga albo przekopania sporej części działki na wymiennik poziomy, albo wykonania bardzo drogich, głębokich odwiertów pionowych.
Czyli jeśli pompa powietrzna to iPhone.
O, pompa gruntowa jest jak sztabka złota w domowym sejfie.
O,
Niesamowicie stabilna, pewna i wartościowa inwestycja, ale na którą trzeba wyłożyć na start fortunę. To jest rozwiązanie dla kogoś, kto buduje swój dom docelowy i myśli w perspektywie, no, pokolenia.
rozumiem. Czyli pompy ciepła to świat pełnej automatyki. Takie ustaw i zapomnij, ale z różnymi warunkami wejścia.
Zgadza się.
Ale co jeśli ktoś ma w sobie, wiesz, duszę tradycjonalisty i nie boi się trochę pobrudzić rąk w imię niższych rachunków?
Wtedy na scenę wkracza kolejny podejrzany.
Kocioł na pelet. Akta sprawy sugerują, że to jest taka próba pogodzenia ognia z wodą, tradycjonalnego paliwa z nowoczesną wygodą.
Idealne określenie. Kocioł na pelet stola granulat drzewny, czyli paliwo odnawialne, a nowoczesne urządzenia są naprawdę mocno zautomatyzowane.
Jak bardzo?
Same się rozpalają, wygaszają, podają paliwo, a najlepsze modele nawet same czyszczą palnik i wymiennik.
A koszty?
W porównaniu do ogrzewania prądem czy gazem, koszty eksploatacji są zazwyczaj niższe. To bardzo popularny wybór przy modernizacjach starych domów z instalacją grzejnikową, tam gdzie pompa ciepła by się nie sprawdziła, a nie ma dostępu do gazu.
Okej, ale skoro jest tak dobrze, to dlaczego wszyscy nie mają kotłów na pellet? Gdzieś tu musi być jakiś haczyk.
Oczywiście, że jest. Podejrzewam, że ta automatyzacja ma swoje granice. No i co z samym paliwem?
Dokładnie. Po pierwsze, to nie jest system w stu procentach bezobsługowy. Trzeba gdzieś magazynować worki z pelletem, co kilka dni uzupełniać zasobnik, no i raz na jakiś czas wyrzucić popiół.
Ale to chyba do przeżycia.
Tak, ale jest jeszcze jedna rzecz. Kluczowa, absolutnie najważniejsza, którą podkreślają te materiały.
Jakość pelletu.
Aha, to jest zasada garbage in, garbage out. Jak wsypiemy tani, słabej jakości pelet z piaskiem, klejem i Bóg wie czym jeszcze, to kocioł będzie się zapychał.
I co wtedy?
Będą się tworzyły spieki, a cała ta piękna automatyka weźmie w łeb. Dobry pelet to podstawa.
Czyli to trochę jak z samochodem.
Mhm.
Możesz mieć super auto, ale jak zalejesz do baku jakieś chrzczone paliwo, to daleko nie zajedziesz.
Właśnie. Dlatego to jest rozwiązanie dla kogoś, kto jest świadomy tych obowiązków.
Dla pragmatyka.
Tak. Dla kogoś, kto akceptuje, że raz w tygodniu trzeba poświęcić pół godziny na obsługę kotłowni w zamian za niższe rachunki i niezależność od cen gazu czy prądu.
A teraz przejdźmy do podejrzanego dla prawdziwych hardkorowców.
O tak.
Kocioł zgazowujący drewno. Tu już nie ma kompromisów. W materiałach czytam o y, konieczności posiadania ogromnego zbiornika buforowego na wodę. Czekaj, zatrzymajmy się tu.
Tak, bufor.
Mowa jest o buforze rzędu tysiąca, a nawet dwóch tysięcy litrów. Przecież to jest objętość małego jacuzzi w kotłowni. Po co komuś coś takiego?
To jest pytanie w samo sedno. Ten bufor to jest serce całego systemu i klucz do zrozumienia tej technologii.
To znaczy?
Kocioł zgazowujący, żeby działać najefektywniej, musi pracować na pełnej mocy. Spala drewno w bardzo wysokiej temperaturze, w takim dwuetapowym procesie. Nie da się go tak po prostu przykręcić.
Okej.
Więc całą tę gigantyczną energię z jednego zasypu trzeba gdzieś zmagazynować. I tym magazynem jest właśnie ten ogromny zbiornik z wodą.
Czyli to jest bateria cieplna?
Dokładnie. Bateria, z której dom potem pobiera sobie energię przez wiele, wiele godzin. Bez tego bufora kocioł musiałby się co chwilę włączać i wyłączać, smoliłby i tracił całą swoją sprawność.
Aha, czyli to nie jest tylko zbiornik, to jest akumulator. A jakie są korzyści z tej całej, no, skomplikowanej operacji?
Potencjalnie najtańsze ogrzewanie na rynku.
Serio?
Jeśli ktoś ma dostęp do własnego lasu albo taniego drewna z lokalnych źródeł, koszty eksploatacji są śmiesznie niskie. To daje też ogromne poczucie niezależności.
Ale jest jakieś ale.
Oczywiście, ceną za to jest praca. To jest bardzo obsługowe urządzenie. Trzeba regularnie ładować drewno co sześć do dwunastu godzin.
I to nie wszystko, prawda?
Trzeba je rąbać, sezonować, mieć na to wszystko miejsce. Mój znajomy zainstalował taki kocioł i śmieje się, że to najlepsza siłownia, na jakiej był.
Haha, coś w tym jest.
Ale mówi też, że to poczucie, że jest w stu procentach niezależne od rosnących cen gazu czy prądu, jest dla niego bezcenne.
Mamy więc pełne spektrum, od iPhone'a po domową siłownię. Został nam ostatni podejrzany.
Ten najbardziej oczywisty.
Tak, taki stary, dobry znajomy. Miejski standard wygody, kocioł gazowy.
Dokładnie. Jeśli jest dostęp do sieci gazowej, to wciąż jest to synonim komfortu.
Nowoczesne kotły kondensacyjne są małe, ciche i w pełni zautomatyzowane.
A ich sekret tkwi w sprawności?
Tak, odzyskują dodatkowe ciepło ze spalin, skraplając zawartą w nich parę wodną. W materiałach pojawia się nawet sprawność na poziomie stu ośmiu procent.
Zaraz, zaraz. Jak coś może mieć sprawność powyżej stu procent?
Ha, wiedziałem, że o to zapytasz.
To brzmi jak łamanie praw fizyki i tani chwyt marketingowy.
To świetne pytanie. Oczywiście, praw fizyki nie łamiemy. To wynika po prostu ze starej metody obliczeniowej, która nie uwzględniała ciepła zawartego w parze wodnej w spalinach.
Aha.
Gdybyśmy liczyli według nowszych norm, sprawność byłaby niższa. Ale ten zapis, chociaż jest mylący, dobrze obrazuje, że te urządzenia odzyskują energię, która w starych kotłach po prostu uciekała kominem.
A to w praktyce oznacza?
Realnie niższe rachunki.
Okej, czyli wygoda i sprawność. A wady? Poza tą oczywistą, że jesteśmy uzależnieni od jednego dostawcy i jego widzimisię co do cen?
I to jest właśnie główna wada. Jesteśmy na smyczy dostawcy i globalnej polityki. Ceny gazu bywają nieprzewidywalne.
A ekologia?
No właśnie, to też paliwo kopalne, więc ekologia nie jest tu najmocniejszą stroną, ale profil klienta jest jasny.
Kto taki?
Ktoś, kto mieszka w mieście lub na przedmieściach z dostępem do sieci, dla kogo absolutnym priorytetem jest komfort i bezobsługowość, a kwestie niezależności energetycznej czy ekologii są na dalszym planie.
Dobra. Zakończyłyśmy przesłuchania naszych czterech podejrzanych.
Każdy ma alibi?
Tak sprawy jest najważniejsze. Do wielkiego finału.
Czyli do wyroku.
Więc co to wszystko oznacza? Jak detektyw ma wydać ten wyrok? Dokumenty zawierają coś w rodzaju checklisty. Listy pytań, które dobry doradca musi zadać.
I tu dochodzimy do sedna. Bo co z tego, że mamy najlepszy sprzęt na rynku, skoro kompletnie nie pasuje on do naszego domu i stylu życia?
No właśnie.
To nie technologia jest odpowiedzią, ale właściwe pytania. Ta checklista dzieli je na kilka obszarów, na przykład kwestie techniczne.
To wybierzmy jedną. W materiałach jest pytanie, jaki system grzewczy już istnieje, podłogówka czy grzejniki? Dlaczego to jest tak diabelnie ważne?
Bo to decyduje o temperaturze wody w instalacji.
Okej.
Podłogówka działa komfortowo przy wodzie o temperaturze powiedzmy trzydziestu do trzydziestu pięciu stopni. Tradycyjne grzejniki, zwłaszcza w starych domach, potrzebują sześćdziesięciu do siedemdziesięciu stopni.
I co z tego wynika?
Pompa ciepła jest superwydajna przy niskich temperaturach. Ale podgrzewanie wody do siedemdziesięciu stopni jest dla niej ekonomicznym samobójstwem.
A dla innych?
Z kolei dla kotła na pelet czy gaz to żaden problem. Widzisz, ten jeden szczegół może sprawić, że inwestycja w pompę ciepła będzie albo genialna, albo katastrofalna.
Hmm. Dokładnie.
Rozumiem. Kolejny punkt na liście. Styl życia. Daj mi jakiś konkretny przykład, jak styl życia może kompletnie zmienić wybór ogrzewania.
Proszę bardzo. Rodzina, która dużo podróżuje. Zimą wyjeżdża na dwa tygodnie na narty.
Mhm.
Dla nich kocioł na drewno, który trzeba regularnie zasypywać, to jest absurd. Wróciliby do zamarzniętego domu, potrzebują pełnej automatyki.
Tak, gazu, peletu z dużym zasobnikiem albo pompy ciepła. Z kolei ktoś, kto pracuje z domu, jest domatorem i lubi mieć wszystko pod kontrolą,
Może uznać to za rytuał.
może uznać codzienny rytuał dokładania do pieca za przyjemność i element dbania o domowe ognisko. To samo urządzenie, dwa różne style życia i kompletnie inna ocena.
I na samym końcu tej checklisty jest pytanie, które dla mnie jest absolutnym majstersztykiem, bo zapobiega największym rozczarowaniom.
Które?
Brzmi ono, czy klient rozumie zasadę działania wybranego źródła?
O, to jest kluczowe.
Chodzi o to, żeby ktoś, kto wybiera kocioł na drewno, wiedział, że będzie musiał codziennie pracować, a ktoś z pompą powietrzną rozumiał, że przy minus dwudziestu stopniach rachunki mogą być wyższe.
To jest właśnie sedno. Uniknięcie pułapki mody i skupienie się na fundamentach. Fizyce budynków, finansach i, właśnie, stylu życia użytkownika.
Ta diagnostyka, o której mówiłeś na początku.
Dokładnie tak.
I to prowadzi nas do podsumowania. W tych materiałach szkoleniowych jest cytat, który powinien być wyryty nad drzwiami każdej firmy grzewczej.
Jestem ciekaw.
Dobry handlowiec nie sprzedaje urządzenie. Dobry handlowiec rozwiązuje problem klienta.
Piękne i prawdziwe.
To pokazuje, że zadaniem nie jest wcisnąć pompę ciepła, bo jest na nią dotacja, tylko dopasować rozwiązanie, które faktycznie da człowiekowi to, czego potrzebuje.
Zdecydowanie. Ta nasza analiza pokazuje, że nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Każdy z naszych podejrzanych jest niewinny i może być idealnym rozwiązaniem.
Ale tylko w odpowiednich okolicznościach.
Tak, kluczem jest indywidualna diagnoza, a nie szukanie cudownego leku na wszystko.
A i to zostawia nas z myślą na koniec. Skoro każda technologia ma swoje idealne zastosowanie i swojego idealnego użytkownika, to czy w ogóle istnieje coś takiego jak obiektywnie najlepsze źródło ciepła?
Trudne pytanie.
A może jedynym najlepszym wyborem jest nie ten najnowocześniejszy czy najpopularniejszy, ale ten, który został dokonany najbardziej świadomie po zadaniu sobie wszystkich tych trudnych, diagnostycznych pytań.